Przed nami Praga czeska. Niech sprzyja ten fart. Artysta się wtrążala. Pepiki nas dar. Bracia Czesi nie powiem. W porządku kamraci. Mówią, pane Nowaku, to se już nie wraci. Zrobili mądre chocki klocki ze swym krajem. Mają Wacława Hawla oraz pszczółkę Maję. No i przeprowadzili z logiką zaszczytną wytworną rewolucję, bo aż aksamitną. Knedliczki, dobre piwo było u nich stale. Słowem, pełna swoboda. <clears throat> Swoboda! Na imię ma Karel, kompozytor. Poznałem go na praskim rynku przy wróżbach z kart. Posłuchajcie. Je to dobre, Zbinku?
Je to dobre, panie Danielu.
Pośród górnych ścian gwiezdny mrok, śnieżna grań, kilka zjaw białych dam, a wśród nich jakiś czart. Oto zbiór moich kart z fin de siècle, abym z nich poznać mógł własny los krętych dróg. Muszę wbrew nowym dniom znaleźć gdzieś wróżkę swą, z wróżbą dobrą lub złą, z fin de siècle. Jesteś od lat wróżką Moich nowych snów. Wróżko bez kart, bez zaklęć tajemniczych słów, a wróżby z kart zamieniasz w żart. Na szczęście przyszedł fin de siècle marzeń mych, dziecinnie śmiesznej gry. Nie ma już tamtych kart, nie ma dam białych zjaw. Jesteś ty w środku dnia, wróżka ma. Dziś jesteś ty, tak tylko ty. Jak wróżba ma z fin de siècle. Rybak bywa poetą. Czy trzeba doktora od czubków? Nie, do tegoż pieśni kompozytora. Jestem zakochany w niedawno poznanej jasnej blond. Tylko w niej dziś widzę zbawczy ląd. O, na łowiskach Peru lub gdzieś tam w Sełczonie liczę dni. Pisząc w listach do mej wybranej tak. Wszystko, co zechcesz, mogę ci dać. Ukradnę tęczę, mnie na to stać. Jeśli trzeba, nawet żarem serca twój ogrzeję dom. Albo morskich mil tysięcy parę pa przepłynę sam. Jeśli zechcesz, mogę wierszem pisać z tych dalekich stron słowa prawdy jak najszczerszej mej miłości. Ach. Życia plon.